Na wiadra. A taka cukiernica, bo on tak szybko wrzuciłem, patrzcie, jeszcze u-, uwalona cała. Taka cukiernica. Fajna, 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 fajna też. Fajny artefakcik. Bierzemy jak najbardziej. E, co tu jeszcze jest? To się pobiło niestety, od czego to mogło być? Zobaczcie. Jakie precjoza wyrzucam. Kryształ, kryształowy. Normalnie kryształowy. To bierzemy ten koszyczek serca, jak myślicie? Bieri, bieri koszyczek serca, dobra. I tam jeszcze będą chyba jakieś artefakty, czy nie, jak myślicie? Są, bo tu widzę, że w tą stronę one się kierują. One się kierują w tą stronę, trzeba je szukać. Tu przygniotuje te rzeczy, oby ten, jak ta miska będzie rozwalona, to się zdenerwuje. Jo! Żeby była cała, proszę was. Proszę was, pa. Proszę, o fuck. O fuck. Co oni wyrzucili? Masakra. Ale jatka, jatka, patrzcie, w idealnym stanie. E, fajne. Ale w puchary. Kurczę, puchary. Jeszcze żeby ten wazon był cały, to bym był normalnie zadowolony, a on normalnie ubity. A, kurczę, ale to jest dosłownie sztos rzeźnia, patrzcie. Co oni tu wyrzucają, co oni tu wyrzucają. A, wpadajcie do mnie, zapraszam. Pochodzimy razem normalnie, bo musicie to zobaczyć na żywo. Ja już we wiedrze to się nie zmieści. Taki puchar wielki, to jest jakaś wielka cukiernica. Cukiernica gigant. Bierzemy ją delikatnie z nią, z tą cukiernicą gigant, ale artefaktów. O kurczę, ale depozyt artefaktów, cukiernic. Miazga. Miazga bez trzymanki. Jakoś to muszę podjąć. Słuchajcie, te wiadro można już wy też wziąć, dać. Patrzcie, wiadro artefaktów. Artefakty, delikatnie z tym. Delikatnie z tym artefakty. Artefakty już na wiadra, tam po prostu je pakuję. Co tu jeszcze jest? Jesteście ze mną? Kurczę, ale emocje, ale emocje, ale emocje ludzicha. Jeszcze powiedzieć tam, o, tutaj pobite, kurczę, i cukiernice. Pobili cukiernicę, pobili resztę, patrzcie. Wszystko biją normalnie. Cukierniczek weźmiemy. Co jeszcze weźmie? No nie chcę tego bez rękawiczek robić, bo nie wszystko właśnie... Tam, tamtych rejonów, co nie znam, to nie robię bez rękawiczek. O, kieliszek, kieliszek. Dwa kieliszki już. Ten wazon trzeba będzie jednak z ciężkim sercem, ale zostawić trzeba będzie. Butelka. Są jeszcze jakieś artefakty, czy nie ma artefaktów? Nie ma. Tu było tylko od artefaktów tylko była po prostu. A tam coś jest, coś jest, nie. To jest plastik, tam jest masło. Tu już jest gruz. E, I tu też tak, że nic nie mamy. Sprawdziłem wszystko, jeszcze te guziki komisji nie sprawdzimy. A tu coś będzie, czy nie?
W tym worku może być artefakt. Ale normalnie tego to im nie podaruję. To jest masakra, co oni zrobili z tym. Taki fajny wazonik byłby do, do filmu, do kolekcji. A tu, a widzicie, no. Może coś jeszcze tu będzie. Możemy nic przeoczyć. Może po tej stronie też coś rzucili, nie? O! Nie, nie. O, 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 właśnie, widzicie? Tak mają węszyć wasze wprawne oczy, uszy, ale to już jest fajne, ale niestety nie bierzemy, bo już... Dobra, stąd już chyba wszystko, nie? Stąd już wszystko. Mykamy, mykamy. Dawać te kieliszki jeszcze, gdzie one są, bo sobie je odłożyłem i je, kurde, wysypałem potem. A bieli kieliszki, nie? I resztę zostawić trzeba, no jeszcze z ciężkim sercem, ale tak, patrzcie. No dobra, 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 tu kieliszki jeszcze są do kieliszków. No i co, no i co? To jest mega, to jest mega, to jest megaśne. Słuchajcie, to jest megaśne. To jest megaśne. Zobaczcie sobie całe, cały po prostu. Jak to wyczyszczę, bo to jest tylko okurzone. Jak to wyczyszczę, to to będzie po prostu petarda. Idealny stan, patrzcie. Normalnie zające. A dobra, to potem zobaczycie sobie na tym. A gdzie jest drugie to? Bo widzicie, pamiętam, że były dwa przecież. A tu jest drugie, dobra. No i te, i te inne tematy, masakra. A, kurczę, ale depozyt rzucili. Dobry depozyt rzucili, dobry, dobry. I mieliśmy jeszcze przejrzeć to, patrzcie. A tu są jeszcze, a to pobili. Mieliśmy przejrzeć te guziki, czy coś tu jest wartościowego, czy cennego. Patrzcie, taki może będzie jakiś bibelot, jak myślicie? Będzie biżuteria, czy nie? Nie będzie, będą tylko guziki. To bo widzę już. A, poszło! Poszło. Zobaczcie. Zobaczcie sami, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Jakiś wartościowy guzik? Nie ma chyba. Zobaczmy, co dziś może wysta- O, tutaj mogą sobie mieć i mogą sobie tutaj mieć. Po prostu te guziki. Gdzie? O, tu na przykład na legalu pełnym. A my sobie zobaczymy, a ktoś wybierze. Fajne nawet guziki, powiem wam. Wziąłbym je nawet, ale trzeba jednak, nie możemy wszystkiego brać. No guziowe z P R L-u, nie? Fajne. O, jest nawet taki klipsik z kamyczkiem. Jest drugi? Jest drugi, zielony. Bierzemy te klipsiki, patrzcie, są sygnowane? Nie są, ale wezmę klipsiki sobie, dwa takie zielone. Fajne klipsiki, biżuteria.
No i co tu? Ten też fajny, jakiś taki metalowy. I ten chyba. Te guziki fajne, to wezmę metalowe. Metalaki. Dobra, pakujemy to wszystko. Zobaczcie, jak to wyglądało. No i lecimy z tym dalej. Lecimy z tym dalej. Trzymajcie się. Szkoda, że tak wiele rzeczy pobili, ale zobaczcie, ile rzeczy w całym depozycie, popatrzcie. Wszystko zobaczcie sobie w odcinkach dokładnie poprzednich trzech. Cześć. <coughs> Spokojnej nocki, spokojnej niedzieli. Śmietnikowi artyści, bądźcie bezpieczni. Zdróweczka. Cześć, hejka. Do następnego <coughs> grzebanka.